W dzisiejszym odcinku nagrywamy Minecrafta razem z Żelusiem 15XD! Czas zacząć Manhunta! Nie no, nie będziemy grać Manhunta. Tak wyglądają nasze chmurowice. Jak mnie teraz uderzysz, to normalnie nie wiem, co ci zrobię. A więc tak, to jest Dawid. Nie wiem, czy pamiętacie go.
Dobra.
Dawid, dlaczego ty się nie przywitałeś? On już dawno ze mną nie nagrywa, dlatego trochę zapomniał, jak to się robi. A więc dobra, słuchaj, jak widzowie, jak ten, jak już będziemy na serwerze, jak ja się będę witać, to ty też się witaj, dobra? Bo nie wiem, czy pamiętasz, co za było. Dobra, a więc widzowie, tutaj zaczynamy nasze...
Coś to cię nie słychać.
Jak mnie nie słychać? Naprawdę mnie nie słychać? Naprawdę?
Nie słyszę cię.
Słyszysz? Dobra, chwila, widzowie, ja mam jakieś problemy. Przepraszam, małe problemy techniczne, ale niestety tak się czasem może stać. To jest nasz pierwszy raz, kiedy tak się stało. A nie, pierwszy dzisiaj miałeś tak. Dobra, ścinamy dosyć dużo drewna, Dawid. Dlaczego tak robimy?
Karol, wtedy nie zauważyłem i
Dobra, no to my teraz ścinamy drewno. Już tyle drewna chyba wystarczy, Dawid. A i tak w ogóle, tak, mam skina Iron...
Ej, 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 ej.
Hmm? Ja znam sposób na zrobienie takiego lepszego domku na drzewie.
Ale na drzewie.
Niestety, ale nie da się tak, ale w sumie możemy w sumie spróbować. Tylko nie wiem, jakbyś chciał to zrobić.
Ja mam prawie dwa paki drewna.
Serio? Ale desek. No dobra, no to sobie możemy zrobić dom na drzewie. Widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy mieszkali w domku na drzewie, to napiszcie w komentarzu, no, że chcecie. Dobra, a my tymczasem tutaj będziemy kopać sobie drewno. Na pewno chcesz zamieszkać w domku na drzewie? No to zobaczymy jeszcze decyzję widzów, bo zdanie widzów się najbardziej liczy. Nie wiem, czy wiesz. Ty już idziesz kopać koble? Dobra. No w sumie ja też pójdę. Jakby co, to mamy Optifine'a, widzowie, dlatego będziemy widzieć w No w tych. Kiedy będziemy mieć pochodnie w ręce, dobra. Zobaczmy, jakie mamy kordy. O ludzie, jakie dzisiaj skomplikowane kordy, kiedy indziej je sobie zapiszę. <laughs> Dobra,
O żelazo.
Już?
No.
What? Dobra, to
Nie, ja je prawie wykopałem.
ja kopię kobla, a... Dobra, ja idę zrobić dla nas obojga kilofy. Ja, widzowie. Normalnie, jak to jest możliwe? Ej. Przepraszam, Dawid, czy ty użyłeś tego X-raya?
Nie, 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 nie. To nie.
Na pewno nie użyłeś X-raya?
Na pewno.
Na 100%?
Na 100%, ale nie, ale na serio nie.
No dobra, wierzę ci. Ale jak zaraz znajdziesz jakieś normalnie diamenty na drugim odcinku, to normalnie... Bo ja niedawno pokazałem mu sposób, jak zrobić X-ray, ale mam nadzieję, że go nie będziesz używać na tym serwerze, bo to jest zabronione. No dobra. Widzowie, jak na razie to on jest podejrzany trochę, ale...
No nie, no Karol.
Ale to serio jest podejrzane.
Ale no na serio, chłopie.
Coś ci nie wierzy, dlatego ja pierwszy wykopię to żelazo.
No nie, ono jest moje.
Dobra, czekaj, tylko je przepalimy. Dobra, idę już je tylko przepalić, A, jeszcze trzeba kamień wykopać, żeby mieć piecyk. Dobra.
Ja zrobię.
Dobra, mam już 9 tego bruku. Zrobiłeś drabinki? Ale wiesz o tym, że jeszcze to nie jest potwierdzone, że my się tutaj wprowadzamy, bo jeszcze widzowie muszą się, będą.
Nie, no ale, no nie, no ale to Karol.
No dobra, a więc przepalamy już żelazo. W sumie to tym kilofem będę przepalać. No dobra, to ja idę tam kopać węgiel dalej. A tymczasem widzowie musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo inaczej... Oj, Karol się podgniewa razem z Dawidem, prawda? Dobra. Zrobię jeszcze kamienną siekierę. No i... Dobra, bo tak w ogóle to my mamy 3 żelazo, tak? No 3, to do ciebie przypadnie pierwszy kilo. Co ty na to? Dobra, to ja sobie już tylko zrobię patyki. Ludzie, ja już zapomniałem, jak się robi patyki. Przecież ja niedawno grałem w Minecrafta. Dobra. Siekiera, siekiera, siekiera. Okej, to tą siekierę tutaj dam. Dobra, masz tutaj już żelazo jakby co, od razu ci mówię.
Mówię, jak coś, to ja mam.
Ja to dzisiaj dopiero to zrobię, jak wczoraj tam grałem.
Tak testowo.
No chuj wiem, bo to tak, że
Jak zainstalować Optifine'a.
wczoraj no takie rzeczy robiliśmy.
No i mu pokazałem, jak zrobić tego X-raya, no ale jeżeli go choć raz użyjesz, to normalnie nie wiem, co ci zrobię. Zbanuję cię.
Że wczoraj mi mówił, jak coś tam robić, jak fajna mieć i potem sobie w sumie zrobiłeś o nim i na pewno
No tak, a akurat to ci dzisiaj dopiero pokazałem. Dobra, już noc idzie, to pod koniec dnia ty tam już się osiedlaj, a ja idę poszukać owiec.
Tak, no.
To wiesz co, może na początek nie robimy kilofa, tylko tarczę. Już zrobiłeś kilof. No to jeszcze nie rób, tylko zrób tarczę. Zrób dla nas dwie tarcze. Bo nie wiem, czy wiesz, ale my... Gdzie my tutaj mamy ten dom? Tutaj. Bo nie wiem, czy wiesz, ale my w tą noc będziemy się już od razu bronić. Dobra, to ja dla nas robię tarczę. Znaczy bronić. Będziemy już teraz wojować. Więc dla ciebie też robię tarczę. Żelazo do skrzynki. Okej.
Mam jedno łóżko.
A gdzie jesteś? Bo znaczy ja cię tak za bardzo nie widzę. Dobra, to ja już sobie dam tarczę do drugiej łapki. I ewentualnie... Masz już jedno łóżko, ale że chyba raczej trzy wełny.
Trzy wełny.
Dobra, to może zrób na początek te trzy wełny. A potem będziemy się dopiero bronić tutaj. Dobra. Co tam jest? Owce! No dobra, to skoro tam są owce, widzowie, to...
A ja akurat
Dobra. Ja nie mogę, ale dobrze, że ja odkryłem już, jak się robi to przybliżenie. Creeper! Dobra.
ja zrobiłem.
Dobra, wybuch Creeper. Uważaj, Creeper za tobą! A pokazać ci trik? A dobra, jednak nie. O ludzie, ewakuuj się! Ludzie! Uważaj, za tobą jeszcze! Co to jest za armia creeperów, widzowie? Dobra, zabiłem jednego. O ludzie, dobra. Ile masz wełny?
Ja cztery.
Dobra, to jeszcze jedną owcę musimy zdobyć.
O ludzie, widzowie, ale co to był za napad creeperów? To ja nie wiem, ale ten napad mi się nie podobał. Dobra, czekaj.
No i szybko
O nie, szkielet. Dobra.
A jestem w domku.
Gaz, gaz, gaz. Gdzie jest ten dom? A, tylko jedno serce.
To idę tu podniosę.
No, a skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest? Ludzie. Zrób szybko te łóżka. Bo ja się tutaj sam naparzam jeden na jeden w szkieleta normalnie. O ludzie. Nie wierzę normalnie. Nie wierzę. Dobra. No, bardzo bym prosił. Dopiero teraz to proponujesz?
Tak.
O ludzie. Dobra, zginąłem gdzieś tutaj.
No być.
Creeper. Tutaj zginąłem. Dobra, pomocy! No, ludzie, głupie szkielety! Zaraz mnie znowu zabiją.
Zabite.
Wszystkie? Jakoś je jeszcze słyszę.
Dobra.
Dobra, spawn point.
Ja idę, ja idę.
Już idę.
Ale nie, jestem tutaj.
A no tak, bo ja mam chat wyłączony. Dobra. Karol, co ty miałeś zrobić? A, sobie... A dobra, pożyczę od ciebie baraninę. Żeby mi się HP odrodziło. Dobra. Jeszcze tylko po tarczę będę musiał potem zrobić. Masz jeszcze to jedno łóżko?
Nie.
Dobra, to ty sobie śpi.
Ja zostawiam tylko
Ja też sobie ustawiłem. No co, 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 co? No co, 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 co? Ja sobie chyba na następny odcinek włączę ten czat.
Ła. Dobra. O, łuk wypadł. Przynajmniej tyle. Dobra, ja muszę wrócić tam, gdzie wtedy zginąłem. Dobra, na początek. Gdzie jest ten nasz domek? Czekaj, dobra, tutaj gdzie zginąłem. Bo jeszcze muszę tarczę znaleźć. No. No, widzowie! Widzowie, nie wytrzymam z tym. Dobra, zabiłem. Okej, dobra. Mam tego dosyć. Mam tego już serdecznie dosyć. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo normalnie ja już nie wytrzymam jeszcze zombie! Spam clicker normalnie jest. Jeszcze raz do mnie podejdziesz. O ludzie, widzowie! Wiem, że jestem nubem, ale nic nie poradzę. Nie mam pochodni, więc nie jest za dobrze. Dobra. Gdzie ja wtedy zginąłem? Ludzie, ja nic nie wiem. Dawid, a ty co tam robisz w ogóle? Kiedy ja się tutaj naparzam z pająkiem. Halo? Dawid? Co ty tam robisz, kiedy ja się tutaj naparzam z pająkiem? No co? Co robisz?
Próbuję przeżyć noc.
Aha. Okej. Super, żeś mi powiedział. Tarcza, tarcza, tarcza. Tutaj jest moja tarcza. Oż ty masz tutaj tarczę Kapitana Ameryki. No. Dawid, pomocy. Ludzie. Dawaj mi tutaj jakiś kill-off i będę ich z kill-offa naparzał.
Idź.
Ja nie mogę. Jeszcze... Dobrze, że już dzień idzie, ludzie. Ale nie, to jest przecież dżungla, czyli te moby nadal tam będą. Ludzie. Tutaj zginąłem. No, co mnie gonisz? Co mnie gonisz? Co mnie gonisz? Co mnie gonisz? Co, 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 co? No. Ludzie. A ty, szkielecie, to co? Co, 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 co? Co?
Bo ty
Czekaj, na początku idę rozwalić te moby. Ludzie, a może byś mi tak pomógł? Przynajmniej już dzień idzie. Już jest dzień, więc będę lepiej widział te itemy. Z patyka, z patyka! Z patyka, z patyka! Z patyka go nawalam. Ludzie, ludzie. Zapraszam na słoneczko! Witamina D! Witamina D dla was! Zapraszam. Witamina D. No właśnie, palcie się. No dobra. No to jest mój kilof. Dobra, dzięki. A, jest to nasza kopalnia. Gdzieś tutaj powinna leżeć moja kamienna siekiera. A dobra, mam to gdzieś. Uważaj, szkielet za tobą! Nie tym razem. Super osiągnięcie, nie tym razem, widzowie. No, jeszcze coś, jeszcze coś. Z Iron Manem się nie zadziera. A, miał już farta. Ludzie, dajcie spokój. O, tutaj zginąłem. Tak, tutaj zginąłem. Ludzie. O, co taki szybki, co taki szybki? No teraz to już nie taki szybki. No dobra, no to co, Dawid, rozwijamy się dalej. Zrobiłeś już dla mnie łóżko?
Nie, bo Owiec.
Dobra, to ja się muszę uzbroić od nowa, przynajmniej tarczę ciągle mam. Dobra. Kamienna siekiera. Dobra, idę robić nową. Okej. Hop, hop. Okej, trochę strat było, ale teraz... Dobra, umówmy się tak, ty idziesz szukać owiec, a ja tutaj sobie...
A ile? Ile?
No, nie wiem, ile musisz mieć jeszcze wełny.
Ja nie wiem,
No, ty masz jedno łóżko, no to nie wiem, ile ty masz aktualnie wełny.
ja chyba sobie ja
No, ale już straciłem tą jedną. Dobra, ustawienia czatu widoczne. Okej. Ustawienia graficzne. Mam największy render, jaki może być. Okej. No dobra. Na początek siekiera kamienna. Dobra.
Owieczka!
Masz owce? Dobra.
Owieczka.
Dobra, ja też idę poszukać w sumie owiec.
Nie idę.
No dobra. Ja jeszcze się muszę nauczyć, jak się tutaj pływa, bo na bedrocku się inaczej pływa. Dobra.
Bo widzowie, wiecie, ale nie pomyślałem, że ja jeszcze trochę
O kogo ci chodzi? Chodzi ci o gostka na i?
Tak.
Dobra, no to możliwe, że właśnie dołączy. Ale nie jest to pewne. O! O! Świniak! Świniak. Świniak. Świniak, chodź do tatusia. Żartuję, nie jestem twoim tatusiem.
Ja to chłopie zabiję tutaj chyba 10 krów.
Dobra. O, krowa.
Boże, przyda się
No dobra. Dobra. Gdzie są te owce? Gdzie ty masz te owce?
To już mamy.
Już masz łóżko, dobra. W ogóle to będzie trzeba, jeżeli widzowie będą chcieli, to będzie trzeba zapisać gdzieś tutaj kordy, więc ja i sobie zapiszę i ty też. No, żebyśmy jak coś to mogli zawsze, no w twoim przypadku F3, u mnie FN i F3, no i sobie zobaczymy kordy. Kto tak ciągle? A, Enderman. Enderman?
Dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz już zabijać Endermana. Ty, łódkę, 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 łódkę! Łódkę, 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 łódkę. Gdzie jest ten nasz domek? Ludzie, będzie trzeba też wszystkie drzewa pościnać. Tu, czyli gdzie?
No, tak bywają.
No. No gdzie jest ten domek? Tu? Nie, to jest jakaś jaskinia?
O, widzę twój nick.
Serio? Ja też twój chyba widzę. Nie, jednak nie, ale...
Tu, za tobą.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
No tu. Tutaj.
O tu. Tu? Gdzie jest ten nasz domek?
Tam, widzisz drabinkę?
Nie.
No idź tam prosto, to zauważysz.
A, faktycznie jest tam. Nie a w sumie drabinka, faktycznie. No dobra, czyli ja mieszkam na górze, tak?
No, znaczy nie wiem, jak
No to mogę w sumie na górze. Jednego. Już nie jednego. Dobra, robimy więc łódkę. Okej. Dobra, to postaw to łóżko. No i sobie ustawię tylko spawn pointa. No dobra. To ja idę poszukać tego Endermana. Ludzie, ja mam prawie głód wyczerpany. Muszę sobie tutaj podsmażyć mojego schaba.
Używaj swojego drewna.
Ale to jest chyba moje drewno.
Nie, to moje, bo ja je wszystkie zostawiam.
Serio?
Tak.
To co nie mówisz?
Dobra, to
Ludzie. Hop. <laughs> Dobra. Chyba tyle drewna wystarczy. No dobra, drewno. Proszę mi nie zabierać mojego schaba. Dobra. Mięso, pieczona wołowina. No i się piecze. Dobra. Tymczasem. Dobra, osiągnięcia.
będziemy musieli tu znaleźć jakąś wioskę.
No. Ewidentnie będzie trzeba pójść znaleźć jakąś wioskę, ale to już w następnym odcinku. I widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz ja już się z wami żegnam. Pa, pa!
Dobra.